Hej, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. No tak, znowu się troszkę pozmieniało, ale temat, o właśnie, pozmieniało się, nie ma drzew. <laughs> Ale dzisiaj zajmiemy się wnętrzem, wnętrzem, wnętrzem góry. Hangar, hangar wybudujemy do naszego lotniska. Tak, i będzie sporo kopania, już wam mówię. Ale pokażę wam, co zrobiłem. Bawiłem się troszkę nad... Bawiłem. Zrobiłem mój plac, jednak nie jest jeszcze dokończony. Wygląda on tak. Jest tylko portal do Netheru. No, jeszcze planuję coś tu pozmieniać, jak mówiłem, zależy mi na razie tylko na tym portalu. A, tak go troszkę zbajerowałem. No ale tak. Eee, no tak, temat dzisiejszego odcinka. Będziemy kopać, tak. <laughs> Będziemy kopać dużą dziurę. Chyba większą niż w odcinku, w którym robiłem, mm, no, pomieszczenie do zrespienia slime'ów, bo muszę wykopać około dziesięć tysięcy klocków. No tam co prawda musiałem wykopać dwanaście tysięcy klocków, teraz muszę wykopać tylko dziesięć. Tak, no i tutaj sobie właśnie tak naokoło to zrobiłem. No i tak kopię, kopię, a patrzę, a tu mój domek jest. Ha! No właśnie. Hmm. No i myślę, że właśnie do tego miejsca będzie ten cały hangar. Spokojnie mi to wystarczy. No pewnie myśli, myślicie, że niepotrzebnie jest taki duży ten hangar, taki wysoki. A ja wam mówię, że będzie to bardzo ciekawy efekt, kiedy wejdziemy do tego hangaru i po prostu on będzie taki duży, będzie wydawał się taki naprawdę wielki. No. No tak. Chodźmy do skrzyni. Co ja tu mam? Diamenty. Patyki. Co ja z tego mogę zrobić? Kilofy. No właśnie. Jak myślicie, ile kilofów zrobię? Z pięć? Na pewno mi nie starczy, ale na razie tyle zrobię. A szkoda mi tych diamentów. No ale cóż. Jak trzeba, to trzeba. osiem, okej. No i planuję jeszcze zrobić ze dwie łopaty. No i myślę, że to byłoby na tyle. <laughs> Kurde, takiego tyle kilofów nie miałem tyle kilofów, miałem nawet trzynaście kilofów e, jednym razem, kiedy właśnie kopałem tam dziurę dla slime'ów i jeszcze mi brakło. No więc te kilofy na pewno mi nie wystarczą i obawiam się, czy nie będę musiał chodzić. Wow. Laguje mi coś. Do podziemi i po prostu zbierać diamenty, chociaż myślę, że e, żelaznymi kilofami też nie byłoby źle. No ale tak, muszę wykopać właśnie teraz te wszystkie klocki.
Kurde. Jak już wykopałem to naokoło, to już po prostu mi się nie chciało. Aha, jeszcze wam coś pokażę. Chodźmy tutaj. I tak, tu mam rezerwy cobblestone'a, dirta, gravelu i inne. Czyli tutaj są te wszystkie przedmioty, które wykopałem. O kurde, ile tego jest, patrzcie. Myślałem, że tylko te trzy skrzynie są, te dwie i tutaj jeszcze trochę, a tu jeszcze włożyłem. Tak, i jeszcze tutaj jest dirt, nie, gravel i dirt. No, dirta dużo nie miałem, bo terenu nie równałem, tylko co wydobywałem z ziemi. No ale wiecie co? Wow. Koniec tego gadania i przechodzimy do kopania. Aha, wejdę sobie na górę i będę kopał stąd. No w końcu się wezmę za ten hangar, bo chciałbym naprawdę przetestować ten mod na samoloty. Ale pytacie się mnie, czy um, pokażę, jak zainstalować tego moda. No dobrze, nie ma problemu, mogę wam pokazać, jak to zrobić. Um, może wypuszczę... Hmm, tak się zastanawiam, czy nie będę wypuszczał chyba oddzielnego filmu. Um, tylko będzie on zawarty właśnie w filmie, ten poradnik. No więc nic się nie bójcie, jeżeli także chcecie wgrać taki mod, to zapraszam do oglądania i wgrywania. A jeżeli nie, no to nie wgrywajcie. Ach, ale to żmudne. No właśnie, i chciałbym się wam czymś pochwalić, ale jest to tylko zasługa was i tylko i wyłącznie. Dostałem konto partnerskie na YouTubie. Ha! No szał, naprawdę mi się nigdy nie spodziewał, że dostanę to, tego partnera. No i bardzo fajnie, cieszę się z tego. Ehm, pewnie teraz możecie oglądać na moim kanale nowy baner, tak, który sam stworzyłem. No właśnie i bardzo wam dziękuję naprawdę. Nie wiem, czy jakoś to uczcić fajnie, czy wypuścić jakiś fajny specjalny odcinek. Jeszcze się nad tym zastanowię. Ale ostatnio mi naprawdę brakuje czasu na nakręcanie e, wszelkich filmów. Tak samo na przykład z Red Factionem. Jak ostatnio widzieliście, um, bardzo rzadko się wypusz-, bardzo rzadko wychodzi Red Faction. Um, no i tak myślę, że jednego dnia po prostu się rzucę, e, nakręcę cały Red Faction i po prostu e, będę wrzucał te odcinki tak co dwa, co trzy dni, żeby to po prostu był jakiś ład. E, no i jeżeli będę nakręcał jakąś kolejną serię, e, to raczej nie teraz, bo mam już grę, z którą chciałbym nakręcić e, Let's Play. Już się niedługo przekonacie, co to jest. E, no i zamierzam nakręcić najpierw właśnie tą grę, najpierw nakręcić wszystkie odcinki, a potem wrzucać. Myślę, że tak będzie najlepiej. Mm, tak naprawdę to się wam przyznam, że już dwa odcinki zrobiłem. No i wyszło to całkiem ciekawie, przynajmniej tak e, ja to widzę. Nie wiem, jak to u was wyjdzie wszystko. Zobacz, zobaczymy w biegu, jak to będzie.
O kurde, tego gravelu to tu jest masę. No ale cóż, trzeba skopać. W końcu podjąłem się tego, temu wyzwaniu. Ale wiecie co wam powiem? Te wszystkie cobblestony, które teraz kopię, mogą mi się przydać do budowy mob grindera. Kto powiedział, że ja będę kopał mob grindera, he? No właśnie. Na razie planuję, jak to zrobić jeszcze, bo jak pewnie wiecie, pewnie wiecie, mm, zmorą dla mob grinderów teraz są endermany. Tak, bo mogą przestawiać klocki. Hm. No właśnie. I tu jest problem. Tu się pojawia duży problem. Cały czas właśnie myślę, jak to zrobić. Ale mamy jeszcze dużo czasu, mamy jeszcze około jedenaście odcinków do końca tego sezonu. No i tak wam powiem, że e, jak widzicie, dużo rzeczy robię sam, czyli na przykład um, plac. Miałem zaplanowany oddzielny odcinek na plac, aby zbudować ten plac. Jednak chciałbym, aby w tej serii było jak najwięcej po prostu e, tych budowli, tych, tych najciekawszych odcinków. Nie wiem, czy byłoby ciekawe, jak po prostu bym robił plac, no więc tak starałem się zrobić jakiś taki prowizoryczny i dokończę go samemu. Um, no i zostawiam te takie lepsze kąski na odcinki, tak? Czyli na przykład kopanie. <laughs> Nie no, dzisiaj tak myślę, że zrobię, e, właśnie wykopię tą wielką dziurę, postawię tutaj hangary w środku. No i w następnym odcinku zapewne ujrzymy już samoloty. Hihihi. No właśnie. Ojejku, tego kopania tu jest makabra. Już kiedyś mówiłem, że nie będę kopał takich wielkich dziur. No ale cóż, jak widzicie, kopię. I jest dobrze, jak na razie. Tak, hmm. Włączę sobie stoper, tak zakładam. Ciekawe, ile będę kopał. Ale eh, szybko pójdzie. Skype'a się włączy, z kimś pogada. Teraz dwa zleci czas. Takie kopanie. Dobra, wiecie co, bo już coś czuję, że przynudzam. I ja teraz po prostu, e, no będzie troszkę przyspieszonego filmiku. Tak, nie wiem, z dziesięć piętnaście minut przyspieszonego kopania. A resztę już wykopię samemu, gdyż to naprawdę nie byłoby sensu wam pokazywać. Tak właśnie. No więc <laughs> zapraszam do oglądania. Słyszymy się za... Hmm, pewnie dla was to będzie minutka. <laughs> Hej!
O, ojejku, pora wstawać. Do roboty czas. Mm. Pa, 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 pa. Mm. Hmm. Co to za dziura? A, ja ją kopałem przecież. <laughs> No właśnie, tak wygląda moja dziura. Magazyn. Co ja gadam? Jaki magazyn? To jest hangar. Tak, i jak widzicie, jest cała wykopana. Całe dziesięć tysięcy klocków wykopane. A zosta- nie zostało mi właśnie żadnego kilofa. Musiałem dorobić sobie dwa kilofy. E, I tak, zaraz wam pokażę magazyn rezerwy. Patrzcie, ile kobla. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tak, dirta dużo nie było. Tak samo jak gravelu. Ale dałem radę, dałem radę, wykopałem to. Patrzcie, jakie olbrzymie. O Jezu, ile ja to kopałem? Około trzech czterech godzin chyba. Naprawdę. To była masakra, ale udało mi się. Jestem z tego zadowolony. I teraz jakie jest moje zadanie? Jak widzicie, wszystkie te grudki dirta, gravelu, węgla muszę pozamieniać na czysty kamień. Właśnie zaraz będę przepalał, bo węgla także dużo znalazłem. Za trzy staki, dwa staki spokojnie. No i teraz właśnie będę przepalał stone'a czystego i będę zastępował właśnie stone'em tymi te, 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 te brudy, że tak powiem. Tak, no więc słyszymy się za chwilkę. Jak ja to zrobię. <laughs> No hej, witajcie, witajcie po krótkiej przerwie. No i tak, co ja tutaj zrobiłem? No jak widzicie, wszystkie ściany są wyłożone clear stone'em oraz nowa rzecz, hangar. No tak, wybudowałem taki mały hangar na próbę, gdzie będą mieścić się moje samoloty, jednak nie jestem pewien, bo nie wiem, jakie mają wymiary te samoloty. W następnym odcinku, a raczej albo może jeszcze w następnym, wgramy moda. No więc się nie bójcie, wszystko będzie pokazane. No i co by tutaj jeszcze wam powiedzieć? No niestety to już będzie koniec odcinka. Myślę, że to jest jeden z takich odcinków, który po prostu wymaga więcej pracy ode mnie. I w tym odcinku już naprawdę nie mam siły budować tego wnętrza. No więc pomyślałem, że go rozłożę na dwie części. Będzie to oczywiście jako kolejny odcinek. No i tak, naprawdę uff, dużo czasu mi na to poszło. Jednak mam nadzieję, że warto było, bo pokój naprawdę robi wrażenie.
E, no i co by tutaj wam jeszcze powiedzieć? Mm, jak widzicie, jest tutaj pas startowy, który będzie pociągnięty aż do końca, do tamtej ściany. No tak, taki mam plan, takie mam założenie. I tego będę się trzymał, jednak mam mało wełny, a potrzebuję dużo więcej. No i cóż, znowu bieganie za owcami, zbieranie tej wełny. No niestety, ale myślę, że mam troszkę tej wełny e, w bazie Lives King. Mm, tam powinno być naprawdę dużo kolorowej także wełny. E, no i planuję wybudować kilka tych hangarów i każdy hangar by miał inny kolor. I myślę, że fajnie by to wyglądało. I w każdym byłby inny samolot, bo um, o ile mi wiadomo, w tym modzie nie jest tylko jeden samolot, lecz kilka. Tak, tak więc przekonacie się już niedługo. E, jak już mówiłem, mm, będziecie mogli obejrzeć, albo raczej pokażę wam, e, jak wgrać tego moda. No więc mm, nie zostawię was, że tak powiem, na, lo na lodzie, czyli wgram moda. Wy także będziecie go chcieć, a nie będziecie wiedzieć, jak go zainstalować, tak? No właśnie. No i tak, mam jeszcze do was jedną sprawę. Mm, odnośnie hali zasłużonych. Um, po, po poprzednim odcinku przyszło do mnie naprawdę bardzo dużo wiadomości, albo raczej wysłaliście, bo wiadomości do mnie nie przyszły. Um, wysłaliście do mnie naprawdę dużo wiadomości z pomysłami. No i w większości były to wiadomości prywatne. Dostałem około sto do stu pięćdziesięciu wiadomości z pomysłami. No i słuchajcie, jestem bardzo zadowolony, że takie zainteresowanie tym, jednak ma to także swoje minusy. Bardzo dużo osób pisze do mnie właśnie z pytaniami, na przykład, bo nie wiedzą co jak zrobić. No i właśnie myślę, że wiadomości prywatne powinny zawierać takie treści. Z pomysłami proszę piszcie o tym w komentarzach. Boicie się, że może ktoś splagiatuje wasz pomysł, czy no, na zwyczajnie w świecie po prostu go ukradnie. Nie ma takiej obawy, ja naprawdę czytam wszystkie komentarze, bo na razie jeszcze nie przysyłajcie mi tak ich dużo. Po dziesięć tysięcy, po dwadzieścia. Kto wie, może kiedyś tak będzie. No i jak na razie mam nad tym wszystkim kontrolę. Tak więc przed, że tak powiem, wykorzystaniem waszego pomysłu sprawdzam, czy nikt po prostu wcześniej nie wymyślił tego samego. No jak na przykład na przykładzie tych repeaterów. Ktoś wpadł na pomysł z tym, był osobą pierwszą, która to wymyśliła, a następnie było także jeszcze kilka wiadomości, chyba trzy czy cztery wiadomości takich samych, czyli na przykład zrób także repeatery zamiast tych pochodni. No i jak sami byliście świadkami, wyłapałem tą jedną pierwszą osobę. Tak więc proszę was, piszcie o tym w komentarzach. Wszystkie przeczytam, więc nie ma, nie ma żadnej obawy, że po prostu was ominę.
A, no i cóż, zbliżam się już do końca odcinka. To byłoby wszystko, co chciałbym wam dzisiaj zaprezentować. Słyszymy się w następnym odcinku za cztery dni, w którym to będziemy zajmować się wnętrzem hangaru. A w następnym, następnym? A to już zobaczycie niedługo. O, księżyc zachodzi. Nie, księżyc wschodzi. Tak, to słońce zachodzi. Idealna pora na zakończenie odcinka. Um, no i chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować oficjalnie, tak? Um, wszystkim moim widzom oraz tych, którzy nie są moimi widzami, a mnie oglądają. Um, gdyż to właśnie dzięki wam dostałem konto partnerskie. Otworzyły się przede mną nowe możliwości. No i tak, to jest tylko i wyłącznie wasza zasługa. Nigdy bym się nie spodziewał, że to konto osiągnie po prostu taką ilość widzów i takie zainteresowanie. Tak, dziękuję wam bardzo, jestem niezmiernie zadowolony z tego. Myślę, że wy też. <laughs> No i cóż, trzymajcie się. Do usłyszenia za cztery dni w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. Hej i dzięki.